Podczas sesji Rady Powiatu w Pile wybrano nowy zarząd. Starosta pilski Franciszek Tamas nie pojawił się na sesji, ale przysłał swoją rezygnację.
Nie podał jakiegoś bardziej szczegółowego uzasadnienia swej decyzji. Skupił się raczej na wymienieniu dotychczasowych osiągnięć zarządu powiatu w Pile oraz na podziękowaniach dla radnych, dla współpracowników, dla samorządowców z terenu miasta i powiatu pilskiego.
Były już starosta podkreślił w piśmie, że podejmował często działania niepopularne i trudne. Przyniosło one jednak efekt. Zaoszczędził około sześciu milionów złotych, z czego dwa trafią na inwestycje do szpitala specjalistycznego w Pile. Pozostałe oszczędności mają być rozdysponowane na pomoc społeczną oraz na inwestycje drogowe i wynagrodzenia.
Dzisiejsze jego odejście nie jest dla nas zaskoczeniem. Natomiast laurkę, jaką dzisiaj wystawił sam sobie Franciszek Tamas, gdy mówił jedynie o sukcesach, to z taką laurką zgodzić się nie można. Pan Franciszek Tamas nie był dobrym starostą, nie potrafił jednoczyć wokół siebie ludzi.
Po dołączeniu tego punktu do porządku obrad radni przyjęli rezygnację starosty. Jedynym kandydatem na to wolne stanowisko został Eligiusz Komarowski. Rekomendował go szef klubu Porozumienia Samorządowego Henryk Stokłosa.
Jest człowiekiem energicznym, konsekwentnie dążącym do celu, stawiającym wysokie wymagania zarówno sobie, jak i swoim podwładnym.
W tajnym głosowaniu siedemnastu radnych poparło jego kandydaturę. Pięciu było przeciw, a jeden radny wstrzymał się od głosu. Nowo wybrany starosta zadeklarował, że będzie rozmawiać ze wszystkimi ugrupowaniami.
Myślę, że doświadczenie każdego z radnych należy wykorzystać, wykorzystać do dobra powiatu, dlatego że my nie robimy nikomu łaski, że współpracujemy i pracujemy ze sobą. Zapowiedziałem też, nazwijmy to, większe otwarcie na kontakt z poszczególnymi przedstawicielami gmin, na czele oczywiście z prezydentem miasta Piły.
O wizji dotyczącej kierowania starostwem mieszkańcy mają się dowiedzieć poprzez konferencję prasową w najbliższym czasie. Następnie dokonano głosowania nad składem zarządu. Tu na miejsce etatowego członka zarządu został wybrany radny Porozumienia Samorządowego Przemysław Pochylski, prezes K S Basket Piła. Reszta składu pozostała bez zmian: wicestarosta Stefan Piechocki oraz dwóch nieetatowych członków Jerzy Wiesiołek i Mirosław Pierko. Później radni przeszli do dalszego porządku obrad, wprowadzając zmiany chociażby w wieloletniej prognozie finansowej oraz budżecie. Radni zabezpieczyli także osiemset tysięcy złotych na wykup części nieruchomości przy ulicy jedenastego listopada należącej do N S Z Z Solidarność. Półtora miliona złotych zostanie przeznaczone także na regulację płac w starostwie. Radni przyjęli także informację o stanie bezpieczeństwa w powiecie. Artur Maras, Telewizja Asta.